Więc co zrobisz, jeśli Natalia się zgodzi na to śniadanie? Ty wyraziłeś już zgodę i się we mnie zauroczy.
To chyba musimy przejść do mojego. To musimy przejść do mojego kolejnego pytania, dobrze?
Nie, nie, ja już pierwszy. Ja już pierwszy zadałem.
Poczekaj, najpierw proszę o odpowiedź na pytanie.
To właśnie musimy dlatego przejść do mojego kolejnego pytania, bo to jest trochę bardziej, opiewa o to samo, tylko jest
<laughs> Ale to nie wiem, czy to ma sens wtedy.
Dobrze, ale najpierw odpowiedz.
trochę bardziej...
No dobrze, to odpowiedz.
Co zrobię, co zrobię? No zgodzę się, no zgodzę się. I teraz...
Ale on powiedział, że się w nim zauroczy.
Aha. A, Natalia? Kurwa...
Ale nie, wiesz, nie zakładajmy, że tak będzie, ani że nie, ale i co jeśli, wiesz, o co chodzi?
Co jeśli? Oh, fuck.
Nie to, że dostałeś trąbę od Alberto, to jeszcze wiesz. Wiesz, o co mi chodzi, taki scenariusz, kurwa, totalnie, wiesz.
No takie totalnie absurdalne, no ani w trąbę nie dostanę, ani się ona w tobie nie zauroczy, nie? Ale...
Ale kto wie?
No kto wie, kto wie, no, kto wie. Słuchaj, to co, no, życzę wam <laughs> szczęścia, no.
Przepraszam. Życzę wam szczęścia.
Nie wiem, jak będziecie chcieli, żebym był waszym świadkiem na waszym ślubie.
I na tych płatkach będę ja.
Proszę bardzo, no.
Nie no, kurwa, śmiesznie.
Wybiło cię to z rytmu, co?
Wybiło mnie to z rytmu, niewątpliwie, ale ja bym chciał zadać kolejne pytanie, bo tutaj właśnie wszystko dążyło do tego konkretnego pytania.
Właśnie widzę, że totalnie. No dobrze, więc ja już się nie mogę doczekać, bo to jest bardzo ważne pytanie z tego, co widzę.
I ten konkretny, absolutnie tej konkretnej propozycji. Słuchaj, mordo, bo ty się tak zakładać chciałeś, nie?
Uuu.
Stwierdziłeś, że założymy się o dziewczyny, więc jeśli proponujesz zakład, to zakład musi być, mieć karę dla dwóch osób. Więc ja bym chciał właśnie zaproponować ci zakład. Co ty na to, żeby założyć się o to?
No ale co?
No właśnie, no co? To jest do ustalenia.
<laughs> Teraz będziesz sobie myślał, ja ci się przybiję, że tak, a ty...
Ja bym proponował na przykład... Bo ja tego nie przemyślałem <laughs> akurat, ale...
No co byś proponował, Marcin? Już ustaliliśmy... A nie, nie ustaliliśmy, czy masz partnerkę, tak?
Co by mogło cię... Co by mogło...
No właśnie, widzisz, no czekaj, czekaj, niech powie do końca.
<laughs> Nie no, zdradź mi, zdradź, czy masz, czy nie, bo
Ale bo ja
Nie no, ale to
wiesz.
bym tutaj proponował...
nie wcinaj mu się w ten, no mów, mów.
No. Dobra, to ja bym prosił, żeby panowie z operatorki, jak mają numer, zadzwonili do Natalii, a jak nie, to ja zadzwonię. To się zapytamy, czy Natalia się zgodzi, żeby iść z tobą na śniadanie.
Zadzwonimy, zadzwonimy.
Znaczy wiesz, no jest twoją dziewczyną, to dlaczego ma się zgodzić? Widzi, że jesteś zazdrosny.
Słuchaj,
Stary, zrobiłeś to tak perfidnie, kurwa, że wiesz, to...
nie, zadzwońmy, nie no, nie.
Ale co, chcesz zadzwonić w tym momencie?
Tak, w tym momencie. Ja niewątpliwie.
Myślę, że w tej drugiej rundzie z tego powodu możemy zrobić pewną wyrwę. Jeżeli mogę prosić reżyserkę, to zadzwońmy do Natsu. Minie jeszcze chwila, natomiast przed chwilą
Dobrze, to ja w takim razie, o, ja już wpadłem na pomysł. Ja bym chciał, żebyś w przypadku przegranej nagrał piosenkę Disco Polo.
z tobą, na ficie.
Tak, w której będziesz musiał mnie propsować.
Ale to musi być disco polo?
Tak.
To możemy zrobić coś weselszego.
Właśnie o to chodzi.
Coś bardziej na topie.
Słuchaj, ja ci w zamian, oczywiście za jej zgodą, jeśli takowa będzie, proponuję wyjście ze swoją dziewczyną na śniadanie.
W zasadzie, co ja się będę zastanawiał, kurwa, w zasadzie i tak, kurwa, wiesz. <laughs> No dobra, okej.
No dobrze. To teraz zadzwońmy.
Czyli mogę prosić o uścisk dłoni?
Nie, teraz jeszcze musimy potwierdzić, czy Natalia się zgodzi na to, żeby...
A, czy Natalia się zgodzi?
Ja nie będę za nią podejmował takiej decyzji.
Dobrze, tak więc czekamy na telefon do Natalii.
Ale dobra, ja jeszcze mam ostatnie pytanie do ciebie.
Aha, tak?
Bo tak już ja spontanicznie działam, więc a propos tego wszystkiego, uzgadniałeś z nią, że będziesz dzwonił do niej teraz?
Tak, no jakby zapytałem jej, czy możemy do niej zadzwonić, ale nie powiedziałem, o co konkretnie chodzi.
No nie, no niemożliwe, że nie powiedziałeś. Na pewno się była ciekawa, co i dlaczego, wiesz.
Nie, no powiedziałem jej, że chcę ci coś zaproponować, no ale nie wtajemniczyłem jej w to.
<laughs>
Wydaje mi się, ona ma w sobie na tyle dużo
Ale powiedziałeś, ale kochasz mnie? <laughs> Ale kochasz mnie? <laughs> Tak na pewno było, co?
Dobrze, z tego co wiem, panowie, to teraz robimy właśnie chwilę przerwy, ponieważ mamy już Natalię. Halo Natsu, czy się słyszymy?
No, słyszymy się, słyszymy.
Cześć, cześć. Chciałem cię zapytać, czy ty w ogóle oglądasz program i już wszystko wiesz?
Hejo. Oglądałam, ale możecie przytoczyć dokładnie, o czym rozmawialiście przed chwilą.
Myślę, że Marcin zrobi to najlepiej, gdyż to on chciał wywołać cię do tablicy i przedstawić ci warunki zakładu, między innymi o ciebie.
O, wow.
Słuchaj, <laughs> nie, no nie, ty przedstawiłeś to bardzo teraz przedmiotowo.
Poczekaj, czekaj.
Dzień dobry, <laughs> witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchaj, rozmawialiśmy z Alberto i uznaliśmy, że możemy się o coś założyć, więc chciałem zaproponować mu, że za rzeczywiście twoją zgodą, jeśli takowa będzie, w przypadku mojej przegranej mogłabyś z nim iść na śniadanie.
O coś.
Więc chciałem cię zapytać, czy wyrazisz na to zgodę.
A co jeżeli...
A co jeżeli co?
No co jeżeli Alberto
Wtedy będzie musiał nagrać piosenkę Disco Polo, w której będzie mnie propsował.
I jeszcze będziesz na ficie.
I jeszcze będę na ficie. <laughs> Czy jesteś w stanie się poświęcić?
O, wow. Tak. Jeżeli to będzie, tak jak mówił Alberto, czyli kulturalne śniadanie z podcakiem i będzie...
Kurde, coś cię strasznie przerywa, wiesz?
Natsu, mamy mały problem, bo bardzo słabo cię słychać. Jeżeli mogłabyś stanąć w miejscu, gdzie jest lepszy zasięg, to poprosimy i powtórz jeszcze raz od samego początku zdania.
Wow, z zasięgiem to może być problem, dobra, czekajcie.
Teraz było dobrze.
Akurat zawsze tak jest, ja tak zawsze mam. Jak z kimś rozmawiam, jak mówi, że jak się irytuje, że nie ma zasięgu, to słychać, a jak coś naprawdę chce powiedzieć, to nie słychać.
<laughs> Natsu, możemy próbować?
Tak, tak.
To dawaj.
No więc tak, jeżeli będzie tak jak Alberto mówił, czyli to będzie kulturalne śniadanie z płatkami i z mlekiem, to okej, chyba.
To nie, no to musi być na pewno okej.
No tak, to pójdę.
Alberto, czy uważasz, że to będzie kulturalne śniadanie? Bo to był warunek Natsu.
No kulturalne.
Uprzedzam
Dlaczego nie?
tylko, że podobno możesz się w nim zakochać, więc...
Znaczy nie, nikt tego nie powiedział.
<laughs>
Czy istnieje szansa, że zauroczysz
Wiesz, jakby...
A właśnie, niech Natalia odpowie na to pytanie, czy...
się w Alberto?
Ale przecież Natalia sama tego nie może wiedzieć.
<laughs> No to posłuchajmy twojej odpowiedzi.
Wow. Ale jakiej, że co, że byłabym w stanie się zauroczyć po śniadaniu? Zakochać się po śniadaniu, tak?
No, Alberto ma taki dar chyba przekonywania.
Ale zauroczenie to nie zakochanie się. <laughs>
To?
Myślę, że Alberto może mieć taki dar <laughs> przekonania, bo sam już kilka razy zaznaczył, że może się tak wydarzyć i że nikt tego nie wie.
No to ja chyba też tego nie będę wiedziała, jeżeli nikt tego nie wie, nie?
O, to była dobra odpowiedź.
No nie wiem, czy taka dobra dla Marcina. <laughs> Tak, tak, tak.
Umówiliśmy się na 4.
Formalności, czy...
Na 5, 5.
Nie, na 4 się umówiliśmy.
5, 5.
Dobra, ale będzie piąty.
Ja też jestem za czterema. Ja chciałbym tylko jeszcze nadmienić, bo ostatnio doszło do paru zakładów, z których jednak ktoś się ma zamiar nie wywiązywać lub obchodzić je, więc chciałbym tylko, żebyśmy sobie skonkretyzowali to, że ta piosenka, no nie wiem, tam dajmy na to, że ona nie będzie tam powstawała przez 5 lat, tylko że sobie ją nagramy, nie wiem, no
Dobra, dawaj papier, dawaj papier. <laughs> Mordo, disco polo, to ci mógł napisać tutaj tekst do tego.
No dobrze. Poprosimy o ułożenie
<laughs> Czy
Ale nie będę teraz, słuchaj,
szybkiego refrenu.
już wie, że przegra.
Szybki refren.
nie będę teraz tutaj układał disco polo, kurwa.
To się okazało, że wiesz, jest talent. Dobrze.
Dobrze, ja podajmy sobie rękę.
Dobrze, zapraszam. To nie jest face to face, to jest tylko zakład. Przypominamy warunki. Śniadanie z Natsu kontra...
Ja nagrywam disco polo, a Natalia idzie ze mną na śniadanie.
Tak, Natalia jedzie z tobą na śniadanie.
Kiedy ty przegrywasz i to jest bardziej pewne.
Tak. No, zobaczymy, zobaczymy, mordeczko.
<laughs> Dobra, dobrze.
Tak więc...